I witam serdecznie w nowej serii na kanale. Fallout 1, zapowiedziany dawno temu. Uciekliśmy od niego. No i tak naprawdę nie miałem tego robić przez jakiś dłuższy czas, ale oczywiście byłem teraz na imprezie. Mareczek, kurde, przysięgłem ci, że będzie już jutro, czyli dla mnie, w sensie jutro w środę, a ja to nagrywam sobie dosłownie i dokładnie w wtorek. Tak, miałem tutaj pierwsze podejście, w sensie to nie jest moje pierwsze wejście tutaj. Nie chcę wczytać, kurde, chcę to usunąć. Jakby włączyłem sobie grę, ale po prostu wyszedł błąd, bo nagrywałem na full HD, na wiecie, na tej rozdzielczości takiej pełnej, czyli full HD i wiecie co, na 980 to ten nie da rady. I zmieniłem sobie teraz opcję, no mogę wam pokazać. O, taką opcję zmieniłem. Dlaczego tak zmieniłem? Bo myślę, że teraz będzie lepiej to działać. Powinno być wszystko ogólnie spolszczone, ale wszystko nie jest. Opcje te na przykład nie są. Spolszczenie zainstalowałem i tak, bo grałem na tym, na Full HD i wiecie co, ciężko, ciężko, wolę na HD włączyć niż na Full HD. Myślę, że będzie teraz lepiej, nie? Więc wstępik se wolniemy dla was i wtedy nową grę. Tak się filmik się źle odpalił. Ej, te minute, źle filmik, że Movies, fit, dobra, zróbmy tutaj normalnie. Teraz powinno być ok. O, teraz jest tam, gdzie powinno być.
Maybe you'll think of me when you are all alone. Maybe the one who is waiting for you will prove untrue. Then what will you do? Maybe you'll sit and sigh, wishing that I were near. Then maybe, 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 maybe.
Coś im ten świat nie wyszedł, nie?
Więc ojejuniu, zaczniemy sobie piękny ten tytuł. Ogólnie on jest bardzo specyficzny.
War.
O.
War never changes. The Romans waged war to gather slaves and wealth. Spain built an empire from its lust for gold and territory. Hitler shaped a battered Germany into an economic superpower. But war never changes. In the 21st century, war was still waged over the resources that could be acquired. Only this time, the spoils of war were also its weapons: petroleum and uranium. For these resources, China would invade Alaska, the U.S. would annex Canada, and the European Commonwealth would dissolve into quarreling, bickering nation-states bent on controlling the last remaining resources on Earth. In 2077, the storm of world war had come again. In 2 brief hours, most of the planet was reduced to cinders. And from the ashes of nuclear devastation, a new civilization would struggle to arise. A few were able to reach the relative safety of the large underground vaults. Your family was part of that group that entered Vault 13. Imprisoned safely behind the large vault door, under a mountain of stone, a generation has lived without knowledge of the outside world. Life in the vault is about to change.
Dobra, krypta 13 jest nasza. Oczywiście napisy, jak widzieliście, są małe, bądź co bądź, ale wiecie, tak to musi być, żeby to dobrze działało w miarę. Zobaczmy, jak to będzie na głównej. Och, możemy zrobić sobie postać. Ja sobie stworzę własną, właśnie. Damy sobie oczywiście moje imię. Patryk, będziemy Patrykiem. Lat tyle, co mam, czyli 28. Dobra, co my tutaj mamy? Percepcja, zdolność widzenia, słyszenia. Wysoka percepcja potrzebna jest strzelcowi. O, to jest dobre dla strzelców. Może sobie damy, co? Inteligencja. Określa liczbę nowych umiejętności. Okej, to może być ciekawe. Inteligencja. Tylko mam mało punktów na start. Kondycja, sprawne poruszanie się. Czyli... Bardziej bym sobie wziął pod to, pod percepcję. Pod strzelanie zrobimy się chyba, co? Hiper. Może zostawmy tu inteligencji trochę. Broń ciężka. To damy sobie umiejętność tutaj w to.
Bronie może nie, a na pewno w otwieranie zamków, bo to jest zawsze, zawsze dobra umiejętność. Walka wręcz. Bo tutaj są ogólnie jakieś tutaj bonusy, jakie się ma. Broń białą sobie dajmy jeszcze na starcie, może się przydać, myślę.
Ah, you're here. Good. We've got a problem. A big one. The controller chip for our water purification system has given up the ghost. Can't make another one, and the process is too complicated for a workaround system. Simply put, we're running out of drinking water. No water, no vault. This is crucial to our survival. And frankly, I think you're the only hope we have. You need to go find us another controller chip. We estimate we have 4 to 5 months before the vault runs out of water. We need that chip. We marked your map with the location of another vault. Not a bad place to start, I think. Look, just be safe, okay?
Przerażająco to wygląda wszystko, nie? Ale jesteśmy, no i teraz to wygląda, bo wiecie, powiem wam, że grałem z samej góry, bo ta gra tak ciężko wyglądała. Dajmy sobie tą broń i to, no to ja tylko ten początek jakby znam, nie? Mamy dwa granaty i co ciekawe, flary, sorry. To są steampaki, steampaki są do leczenia na pewno. Colt. Mamy dużo strzelania, więc ciekawe jak to będzie. Tak to będzie wyglądało, tak? Mogę strzelić? Czekajcie. Czekajcie, może podejdźmy tam. Przeszukujemy szkielet. O, mamy coś. Nie wiem, wezmę ten nóż na wszelki wypadek.
A szczur mnie zauważył niestety. Więc jest walka. Mnie ciekawi, jak tutaj z tego dobrze strzelać. Dobra. My jesteśmy pod strzelanie, więc 52%. To jest jak gra w ruletkę, szczerze. <laughs> No i to jest to, kurde, dobra. Możemy to przeszukać? Mówię, ten styl cały grania będzie ciekawy jak na... O Jezu, nie biegnij mi tam. Na starcie. Ja mogę jakoś... Czekajcie, tu mogę zmienić broń, nie? Ciekawi mnie, czy mogę ją przeładować. O, patrzcie, tu mamy skille nasze, umiejętności. Aha, skill... Ty nie ma po polsku widzę. Czekaj, co ja zrobiłem? <laughs> Aha, skradam się. Dobra, o to tu chodzi. No dobra, ja się tu muszę ogólnie nauczyć sterować. Zapiszemy z F1 wcisnąłem przypadkowo. Patrzcie, tu mamy punkty akcji. A tu są punkty akcji, dobra. Zapiszemy sobie na ten pierwszy save, który zrobiłem testowo. I wiecie co, nawet jeżeli to jest rozszerzone u mnie, to nawet lepiej to wygląda i tak seryjnie. Mam 3 punkty mniej. Bo tutaj mamy, dostajemy expa 25 PD. Dobra, udało mi się na szczęście go załatwić. Ciekawe, czy te szczury coś mogą mieć. Nie wydaje mi się. Mogę strzelić? 52%. To jest kurde dużo teoretycznie, ale widzę, że nie wychodzi mi.
<laughs> Ten szczur nic go nie obchodzi, wiecie co? Pójdziemy, zapierdzielimy go ręcznie. A mogę się skradać właśnie. Oj! Ej, zauważył mnie cham. A stracę tutaj troszeczkę HP, bo ja nie jestem taki twardy. Właśnie, jak mogę załadować tą amunicję? Dobra, czy ja tylko 3 strzały oddałem, czy ja po prostu więcej oddałem i zmarnowałem? Muszę bliżej podchodzić. Ja się tutaj uczę, tak? Dawaj, strzelaj. Czy ja 2 razy nie trafiłem? What the hell? Ci się w ruletkę... O, trafiłem. Dobra, jakieś tam expy zdobyłem. Nie za dużo. W ogóle ciekawe, gdzie tu jest umiejętności, punkty jakieś. Zabici. O kurde, trzeba mordować, żeby tutaj zdobywać to. Dobra, czyli mam, aha, 1000 expa do levelu. Więc w teorii przydaje mi się zabić tego szczura. Czyli wiecie co? Okej. W teorii warto walczyć tutaj na broń, tak wiecie. Troszeczkę mi to przypomina starą grę, taką Resident Area, którą kiedyś grałem. W sensie, nie wiem, tak z góry patrząc na to, ale wiadomo, inny styl totalnie gry.
7, tak? Niestety nie wystarczyło mi ruchu. Tam jest całe gniazdo. To jest całe gniazdo ich na górze. Wytępiamy je? Kurde, nie wiem, czy to jest mądre. Ty, nie trafiłem. Dobra, nie marnujmy tutaj naboi, żeby ten podszedł. Aj. Dobra, a myśmy go chociaż raz trafili. Więc w teorii jest ok. O nie, trafi mnie. Szczur. Jest już prawie martwa, tak? To teraz jest na pewno martwa. Ja się ogólnie troszeczkę będę skupiał. Muszę się skupić na tym, co ja tutaj robię. Nie wiem, ile mam naboi. Jest, one shotcik. Trzeba tu expa wbijać, tak? On ładuje chyba co turę, tak mi się wydaje. Ja się tu muszę wyżyć, tak? O nie, 5 punktów akcji. Na szczęście szczury się nie odwracają, jak się dobrze podejdzie. O nie! Ruszył się. Się nie śmiejcie z mojej walki. Ja tutaj po prostu testuję swoje umiejętności na szczurach. <laughs> Okej, zobaczył mnie.
Niestety mnie zauważył, więc kurde, dziabnie mnie. Nie, właśnie to jest czasami one tracą turę. Co daje mi ogólnie przewagę dzięki temu. Oh no, podszedł. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Dawaj, szczurku. Pa! Pam! Ja pierdzielę, umiejętności moje tutaj w tej grze są ogromne. Czy ja właśnie wypierdzielam, ammo? Ej, nie ma. Ty, zabiłem chłopa. Ciekawe, czy takie szczątki coś mogą mieć, nie? Tu coś jest. Przynajmniej myślisz, czekaj, widzisz sporą stertę zabiegałych kości. Ja mnie ogólnie obejrzał. Mogę? Nie. To kamienie, ale kurde pomagający. Ciekawi mnie, czy tutaj procentowo coś może wyskoczyć, spaść z takich przeciwników. Oj, oj, oj. Czekajcie, ile mamy naboi? Coś tam amunicja się buguje, bo ja czuję, że ja więcej razy strzelałem niż mam amunicji. No ale dobra, nie będę się spierał tutaj z grą naszą piękną. Na razie wszystkich zabiłem. Opornie to wygląda. Może wyglądać. To jest moje pierwsze podejście z taką grą w ogóle. A, to jest mapa tego miejsca. Detektor ruchu nie został zainstalowany. To jest ciekawostka. Można tutaj instalować coś do mapy. Na zachodzie widzisz światło dzienne. Po raz pierwszy w swoim życiu patrzysz na świat zewnętrzny, czyli całe życie musieliśmy żyć w wolcie, w naszej krypcie. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, to działa do 15 i będziemy... What the hell, to jest tak generowany świat, mówicie? Powalona sprawa. O, co to jest za miejsce? Coś mnie spotkało. Spotkasz handlarza.
O, witaj, wędrowcze. Nazywam się... Halo? Halo, działa? <laughs> No witaj... O Jezu, się przycina coś, jak z nim gada. Mi tutaj mikrofon na prawo. O, witaj, wędrowcze. Nazywam się Dak i zmierzam do cienistych... A, muszę ruszać myszką. I zmierzam do cienistych piasków, by trochę może zainteresują cię. Co masz na sprzedaż? Pozwól... Ta gra się cała zawiesza. Pozwól mi, ja ci zaprezentuję więcej. Czy coś mają? I to jest za 160, tak? A my ile mam pieniędzy? A, bo my ładujemy magazynki, tak? Czekaj. 40 tylko dostaniemy, dobra. Amunicja, amunicja. Co tu jeszcze masz? Iguana na patyku, okej. Dawaj, ztrajdujmy się. Możemy stradować to jakoś? Jak tutaj się traduje, że tak. O. Super. To był dobry interes. Cieszy mnie to. Dzięki. Na razie. Nie wiem, czemu ją kupiłem, ale jest fajnie, że ją mam. Ciekawi mnie ten pieniądz. Ile mam pieniędzy jeszcze? <laughs> Nie mam pojęcia, gdzie tu są pieniądze. Dobra. I tu jest, tam mamy iść, a tutaj coś jest. Witamy w cienistych piaskach, przybyszu. Schowaj broń na czas pobytu. Witam serdecznie. Dzień dobry, nazywam się Seth. W czym mogę pomóc? Potrzebuję informacji. Informacji o czym? Chcę się dowiedzieć czegoś o tym miejscu. Cieniste piaski to pokojowa wspólnota. Mamy system nawadniania, więc możemy uprawiać pola. Gdyby nie bandyci radoskorpiony, nie żylibyśmy, nie mielibyśmy żadnych kłopotów. Chcę się dowiedzieć coś o radskorpionach. Te cholerne radskorpiony polują na nasze braminy. Od kiedy się tu przenieśliśmy? Nie ma tygodnia, żeby ktoś nie, znaczy kogoś nie zatruły. Oj!
Jeśli możesz... O, tak to się robi. Gdy ktoś próbuje wygonić je stąd... Czekaj, nie ma tygodnia, żeby ktoś nie zatruły, kogoś nie zatruły, gdy próbuje wygonić zagród. Jest zagród. A je wygonić zagród. Ja nie umiem czytać dzisiaj, nie? Totalnie. W zeszłym tygodniu zabrałem mojego brata Jarvisa. Razlo, nasz doktor, szuka antidotum. Jeśli możesz nam pomóc, to pomów z naszym wodzem Aradeszem. Chcę dowiedzieć się czegoś o tym miejscu. O dobra, to już było. O najeźdźcach. Istnieje kilka grup bandytów. Organizuje strażników takich jak Ian, aby odpierać najazdy. Na południowy wschód, północ, południe, wschód, czyli tam, mieści się siedziba jednej z band. Uważaj na nich. To dzięki. Aby musisz porozmawiać z Ardesem, naszym przywódcą, lubi poznawać wszystkich gości. Powinien przebywać w naszym ratuszu. Potem budynek na południe stąd. Okej. Witaj w cienistych piaskach, przybyszu. Nazywam się Katrina. Moim zadaniem jest witanie takich jak ty i pomaganie im w zrozumieniu wioski. Z reguły mniej jest potem problemów, jeśli mnie wysłuchają. Opowiedz mi o sobie. Moje życie było bardzo nudne. Wychowałem się w krypcie, żyłam tam przez wiele lat. Było nas zbyt wiele. Żyło się źle. Nastąpił rozłam, wielu ludzi odeszło. Zabrali ze sobą najlepszy sprzęt. Niektórzy z nas próbowali pozostać w krypcie, ale wtedy nas zaatakowano. Zostałam ranna i trafiłam tutaj. Teraz staram się być pomocna. Co mogę zrobić, gdy odniosę rany? Jeśli nie ma pod ręką doktora, trzeba sobie radzić samemu. Stimpaki to popularne środki lecznicze. Użycie ich pozwala na leczenie lżejszych ran. Umiejętność pierwszej pomocy jest wolniejsza, ale też zawsze dostępna. Poważniejsze rany, tak jak złamana noga, wymagają wykorzystania umiejętności doktora. Skąd wezmę lepszy sprzęt? Musisz robić... Czekajcie, tak zrobimy. To co my. Bierz co znajdziesz lub handluj. Gdy ktoś cię zaatakuje, może udać się zabrać coś twoim wrogom. Jeśli pożyjesz dość długo. Nasza społeczność jest nastawiona pokojowo, więc handlujemy, kupując przede wszystkim to, czego sami nie produkujemy. O, opowiedz mi o handlu wymiennym. Handel wymienny polega na wymianie dóbr. Ty mi dajesz jakieś przedmioty, a ja ci daję inne w zamian. Ponieważ to ty inicjujesz transakcję, pozwolę ci na wybór, czego chcesz. Ale muszę zaakceptować transakcję, więc najlepiej daj mi niepotrzebne ci przedmioty o sporej wartości w zamian za tańsze, ale niezbędne ci rzeczy. Jeśli nie masz dość przedmiotów, zawsze są jeszcze kapsle. To jedyna powszechnie stosowana waluta w okolicy. Uznają ją kupcy z Huba, więc można używać ich wszędzie. No dobra. O tym miejscu...
O, jesteś w cienistych piaskach, to tylko małe miasto w tym wielkim świecie. Nie chcemy nic oprócz spokoju. Poza zmutowanymi zwierzętami i innymi pustymi istotami, które kłopoty sprawiają nam tylko najeźdźcy, naszym przywódcą jest Aradesz. Jeśli chcesz z nim porozmawiać, to znajdziesz go w dużym budynku na środku. Opowiedz mi o reszcie świata. Sama wiem bardzo mało o świecie zewnętrznym. Uciekłam z krypty, gdy ją zaatakowano. Byłam poważnie ranna i nie pamiętam za bardzo, co się działo. Dharma mnie strzegł i znaleźli mnie miejscowi. Teraz mieszkam tu. Znasz już Jana? To strażnik karawany, który został ranny. Dochodzi do siebie w stróżówce tam. Wskazuje na wschód, czyli tutaj. Wie więcej ode mnie o świecie. Gdzie znajduje się twoja krypta? Ty, to ja tam gdzie idę. Krypta 15, na wschód stąd. Próbowaliśmy nawiązać kontakt z innymi kryptami, ale nam się nie udało. Ci, których wysłaliśmy, zostali prawdopodobnie zaatakowani przez bandytów. Uważaj. Na razie to wszystko. Dzięki. Czyli ta babka to jest babka z tej krypty, do której ja chciałem iść. Co to jest? Pies, dobra. Czyli mapa, zobaczcie. Aha, nie mogę ten skaner. Co to daje? Nie mam pojęcia. Dobra, wiecie co? Ja wiem, że ja tutaj zakończę, a zakończę dlatego, że Boże Chryste Panie, to będzie bardzo długa gra. Ja czuję taka po prostu długa, że skomplikowana dla mnie. Inna niż zawsze grałem w życiu. Dobra, żegnam was i do zobaczenia do kolejnego odcineczka. Cześć!